Absurd po prostu. To nie jest tak, że siedzi jeden człowiek na urzędzie prezydenta i będzie mówił, to jest dobre, to jest złe, w zależności od tego, jak mi się wydaje. Nie, to jest Polska. To jest odpowiedzialność za kraj, to jest polska racja stanu. To nie jest tak, że sobie siedzi jeden człowiek albo drugi i robi, jak mu się wydaje. Panie prezydencie, tak niestety
Dzisiaj mamy.
Tak, gościu, tak, stary komuchu, tak właśnie jest. Zgodnie z konstytucją, zgodnie z polskim prawem, jeśli zostałeś wybrany na prezydenta, a ty nie zostałeś, mając 20 tysięcy głosów jako lider partii całej ogólnopolskiej do Sejmu, to jesteś skompromitowany. I zostałeś marszałkiem Sejmu tylko dlatego, że Tusk cię tam wpuścił, bo żeby mu się zgadzała liczba głosów do większości. I ty nie będziesz mówić prezydentowi, który ma konstytucyjną kompetencję do tego, żeby zastosować weto, co on może, co nie może. Puknij się w komunistyczną głowę. Prezydent będzie wetować wszystko to, co próbujecie zniszczyć. Jeśli robicie coś dobrego, macie podpis prezydenta. A jeśli próbujecie coś zdewastować, coś zniszczyć w naszym kraju, to będzie to blokowane i się przyzwyczaj do tego.